Witamy mieszkańców Głuchołaz, witamy turystów. Dzisiaj mamy troszeczkę niecodzienną sytuację, dlatego że w tym miejscu mamy protest przeciwko dymiącemu kominowi. Ten komin znajduje się tam troszeczkę dalej. Kotłownia jest z 1936 roku. My mieszkamy obok, równolegle do tężni i tak naprawdę przez 30 lat mamy ten komin tutaj w swoim zasięgu. Walczymy z dymiącym, kopcącym i trującym nas kominem szpitala ZOZ Głuchołazy. Komin, który jest zlokalizowany w Parku Krajobrazowym Gór Opawskich, co stanowi ewenement w zjednoczonej Europie, do której to należymy od 2005 roku. Komin truje nie tylko nas, mieszkańców ulicy, ale również pacjentów trzech szpitali znajdujących się w pobliżu z oddziałami pulmonologicznymi, kardiologicznymi i psychosomatycznymi. Oddziałuje również na turystów odwiedzających nasze miasto, korzystających z tężni znajdującej się tutaj właśnie. W sezonie codziennie jest to około 1000 osób, proszę Państwa, 1000 osób poddawane jest oddziaływaniu komina. Kotłownia spala węgiel, który nie jest najlepszej jakości. Proszę Państwa, mieszkańcy ulicy Ląpy, będąc na swoich posesjach, muszą uciekać do domu, zamykać szczelnie okna i drzwi, żeby nie być poddany działaniu tego trującego nas dymu. Niestety apele do pana dyrektora Grychowskiego, który obiecał, że wraz z zakończeniem sezonu grzewczego przejdzie na ogrzewanie gazowe, słowa nie dotrzymał. Nadal, mimo że jest taka możliwość ogrzewania wody ciepłej dla pacjentów gazem, pali węglem. Wielokrotne monity do starostwa nie przynoszą żadnych rezultatów. Nie rozumiemy tego stanowiska. Nie wiem, dlaczego pan dyrektor Grychowski tutaj ma takie pole do działania. Jest naszym trucicielem. Natomiast pan starosta, który zezwala na takowe działanie, jest współodpowiedzialny takiej sytuacji. Walczymy o swoje prawa, walczymy o prawa do godnego życia, do zdrowia i to, co gwarantuje nam Konstytucja RP. To, co gwarantuje nam Konstytucja RP.
Ma być w drugiej połowie października wymiana ogrzewania, proszę Państwa, ale do tego czasu zostało ponad 2 miesiące. Z uwagi na opóźnienia może to również być 3-4 miesiące. Każdy dzień to dalsze nasze trucie. Nie zezwalamy, nie ma zgody na coś takiego. Zaprosiliśmy na dzisiejsze spotkanie pana starostę Kruczkiewicza. Niestety nie widzę, żeby się zjawił. Zaprosiliśmy również pana burmistrza Głuchołaz. Niestety się nie zjawił. Dziękuję kilku radnym naszym gminnym, którzy przyszli i nas w tym proteście wspierają. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. Myślę, że właściwe podziękowania wpłyną do przewodniczącego Rady Miejskiej. Niestety z przykrością stwierdzam, ale chyba dobrze widzę, że nie widzę naszych radnych powiatowych. 3 radnych powiatowych siedzących w powiecie, nie ma ich tutaj. Proszę Państwa, zachęcam Państwa jako turystów, jako pacjentów do podpisywania się na listę. Panowie siedzą tutaj dwie listy. Jedna, która popiera nasz protest. Bardzo by nam było miło, żeby Państwo ten protest poparli swoim podpisem. A druga lista to jest lista, w której występujemy z petycją do pana burmistrza o to, żeby na terenie naszego miasta zamontować czujniki smogu. Te czujniki smogu były, ale ich nie ma. Mieszkańcy nie wiedzą, jaki jest stan powietrza, a stan powietrza jest bardzo, bardzo nieciekawy. Z uwagi na to, że nie ma władz gminnych, z uwagi na to, że nie ma władz powiatowych, my, mieszkańcy ulicy Lompy, wystosowaliśmy pismo do wojewody, czyli idziemy ze szczebla gminnego przez szczebel powiatowy, który tutaj w tym wypadku nam do końca nie pomógł. I teraz mamy pismo do wojewody. Szanowny panie wojewodo, zwracamy się do pana jako włodarza naszego województwa z żądaniem o interwencję w naszej sprawie. W sprawie społeczności lokalnej Głuchołaz, ulicy Lompy, która od kilkudziesięciu lat walczy o godne warunki życia i zdrowia, które zapewniają Konstytucja RP oraz prawa człowieka. Walczymy z dymiącym, kopcącym i trującym nas kominem szpitala ZOZ Głuchołazy. Kominem, który jest zlokalizowany w Parku Krajobrazowym Gór Opawskich, co stanowi ewenement w zjednoczonej Europie, do której należymy. Komin truje nie tylko nas, mieszkańców ulicy, ale również pacjentów trzech szpitali znajdujących się w pobliżu z oddziałami pulmonologicznymi, kardiologicznymi i psychosomatycznymi.
Oddziałuje również na turystów odwiedzających nasze miasto, korzystających z tężni znajdującej się właśnie tutaj. W sezonie codziennie jest to około 1000 osób. 1000 osób dziennie poddawane jest działaniu tego właśnie komina. To wstyd dla państwa polskiego, jego struktur samorządowych i nas, obywateli RP, aby taka sytuacja miała miejsce przy biernej postawie władz gminnych oraz arogancji i lekceważeniu przez władze powiatowe. Przekazywanie sprawy na pana ręce jest na wniosek starosty Jacka Chwaleni, który w rozmowie ze mną jako przedstawicielem naszej społeczności stwierdził, że mogę pisać skargę w tej sprawie i na niego do wojewody, co niniejszym czynię, załączając stosowne dokumenty. Pragnę zaznaczyć, że to nasze żądania i stanowcze stanowisko w wyżej wymienionej sprawie władze powiatu ogłosiły przetarg na zmianę sposobu ogrzewania na ekologiczny. Inwestycja ma być zakończona w połowie października. Mamy informację, że na chwilę obecną nie zgłosił się do przetargu żaden wykonawca. Pozostają pytania, czy w obecnej sytuacji mamy być codziennie truci wyziewami z kotłowni, w której spalany jest węgiel wątpliwej jakości jeszcze przez kilka miesięcy. Czy normalnym jest, aby mieszkańcy ulicy uciekali przed smrodem z komina ze swoich posesji do domu, zamykając za sobą szczelnie okna i drzwi? Takie sytuacje zdarzają się prawie codziennie. Kto ma poszanować nasze prawa do życia i do zdrowia przy bierności i arogancji władz lokalnych? Jak to jest możliwe, że w mieście Orderu Uśmiechu truje się małe dzieci? Te dzieci są dzisiaj z nami, są przedstawiciele tych właśnie dzieciaczków. I nasze żądanie od pana wojewody. Żądamy od pana stanowczych i zdecydowanych działań w wyżej wymienionej sprawie, licząc, że nie zostawi nas pan na pastwę bezdusznych, aroganckich i lekceważących nas urzędników, dla których nasze zdrowie i życie nie stanowi żadnych wartości. Podczas ostatniego naszego protestu w dniu 5 lipca bieżącego roku przed siedzibą starostwa w Nysie nikt z jego włodarzy nie wyszedł do nas protestujących, mimo iż starosta Jacek Chwalenia i sekretarz Zdzisław Baran dokładnie wiedzieli, że protestujemy zgodnie z zapowiedzią przekazaną na piśmie z tygodniowym wyprzedzeniem.
Niepokoi nas również wypowiedź starosty nyskiego Andrzeja Kruczkiewicza, który na łamach Radia Opole stwierdza, że jest zaskoczony naszą postawą. Zapomniał poinformować, że oficjalne pismo w sprawie pikiety mieszkańców otrzymał do rąk własnych na tydzień przed wydarzeniem. W piśmie skierowanym do niego w dniu 8 lipca bieżącego roku zażądaliśmy oficjalnych przeprosin w tej sprawie, jednak do dnia dzisiejszego nie dostaliśmy odpowiedzi. Widocznie pan starosta jeszcze się zastanawia. Powyższe sytuacje pozostawiamy bez komentarza, pozostawiając panu możliwość rzetelnej ich analizy i oceny zaistniałej sytuacji. Pismo to zostało odczytane na kolejnym zapowiadanym przez nas proteście w dniu dzisiejszym o godzinie 16 w pobliżu tężni przy ulicy Ląpy w obecności przybyłych na protest, w tym radnych gminnych. Mamy nadzieję, iż po pana działaniach nie będziemy musieli informować w tej sprawie Kancelarii Premiera RP i Prezydenta RP oraz Ministra Ochrony Środowiska. Licząc na konkretne i stanowcze działania w tej sprawie, pozostaję z poważaniem w imieniu mieszkańców ulicy Ląpy Leszek Indyk. Proszę Państwa, to jest nasze stanowisko i nie ugniemy się, żądamy natychmiastowego zamknięcia kotłowni węglowej i uruchomienia ogrzewania ekologicznego, gazowego, jeżeli chodzi o ciepłą wodę dla pacjentów naszych szpitali. Nie może być tak, że pacjenci, że turyści i my mieszkańcy jesteśmy truci wyziewami z komina, w którym spalany jest węgiel wątpliwej jakości. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli, którzy chcieli nas wysłuchać. Jeżeli Państwo chcą poprzeć nasz protest, proszę podpisać się, tam jest poparcie dla naszego stanowiska, jak również petycja do pana burmistrza o to, żeby na terenie miasta zakupić i zamontować czujniki smogu, żebyśmy byli świadomymi obywatelami tego miasta i wiedzieli, jakie mamy tutaj zagrożenia. Dziękuję, życzę miłej niedzieli, miłego wypoczynku i mam nadzieję, że w najbliższym czasie nie będziemy musieli Państwu zajmować czasu. Dziękuję.